Cześć, moi drodzy, kochani. No, za mną tutaj Kotlina Jeleniogórska. A my co? Poruszamy najważniejsze tematy, tak, jakie są obecnie na świecie, czyli stawanie się prawdziwym człowiekiem, przypominanie sobie swoich korzeni, tego, kim naprawdę jesteśmy, jaki mamy nieskończony potencjał, że skąd pochodzimy. Tak naprawdę pochodzimy, wiadomo, z absolutu, ze świadomości tej doskonałej, która tutaj może się przejawiać przez ten cały świat form tych różnych całości, które także tworzą tą część, tę część, tą mozaikę, tak, odzwierciedlającą jakby tą doskonałość, którą jesteśmy dziś wewnętrznie, oczywiście w tej wewnętrznej świadomości, która jest poza czasem, poza przestrzenią, która jest nieskończona, nieograniczona niczym. Natomiast tutaj, w tej świadomości zewnętrznej, zmysłowej, no, możemy widzieć takie fragmenciki siebie i już poprzez przebudzanie i wreszcie doświadczanie już oświecenia tego wewnętrznego światła, tej świadomości uniwersalnej, możemy sobie już tutaj zaczynać na nowo stwarzać no to, co w naszym świecie marzeń jakby było. Wiele marzeń, które mamy, no, są często podyktowane sztucznymi warunkami adaptacyjnymi. Często halucynujemy, że byśmy chcieli być jakimś zawodem, jakimś kimś tam. Tak naprawdę pragniemy być szczęśliwymi, realizującymi się istotami, które doświadczają tego piękna, które właśnie poprzez wzbogacone, przyjazne środowisko mogą przeżywać, poznawać się jeszcze bardziej, jeszcze głębiej, poszerzać swoje strefy no, poznania, tak? I dzięki temu możesz z każdym dniem, tak, dowiadując się więcej o sobie, bo doświadczając więcej w różnych miejscach, to co teraz robimy, tak? Czasami spontanicznie jakieś podróże, poznawanie ludzi z innych kultur, w ogóle poznawanie innych kultur, innych miast, innych w ogóle też zawodów, charakterystyk, środowisk, tak? To wszystko sprawia, że nabieramy pewnej takiej ogłady wewnętrznej i przez to zdajemy sobie coraz bardziej sprawę, jak bardzo to wszystko jest niesamowicie, jakie są niesamowite możliwości. Natomiast jak człowiek siedzi gdzieś w jakimś miejscu, robi ciągle to samo, to jest tak bardziej zastyga, nie? I w ten sposób jakby zamyka się na nowe rzeczy. Ale ci z was, którzy mają w sobie ten wewnętrzny ogień, tą moc, no to właśnie przede wszystkim tutaj do was to mówię i też dla tych, którzy już się dają inspirować, tak? Bo ci, którzy są zastygnięci, nie ruszajmy ich, tak? To się, nazywamy się wtedy betonami, to też nie muszę projektować, że jesteśmy na zewnątrz. To wszystko jesteśmy my, to wszystko jest ja, to wszystko jest prawdziwe ja w różnorodności tych wszystkich odsłon, które tutaj jakby mamy. Widzisz, za mną sobie chłopaki ćwiczą poruszanie się na bodajże skateboarding.
I robią różne sobie zajawki, realizują pasję. Teraz to, może jutro rowery, może jeszcze pojutrze coś innego. A to jest możliwe wtedy, kiedy właśnie czujesz serduchem, przejawiasz się z serducha. Wtedy po prostu przejawiasz się z energii, tak? Energii, która jest prawdziwym zasilaniem pasji, wewnętrznego stanu autentyczności. To jest ci wówczas, czujesz się radośnie, czujesz, że żyjesz i wtedy stajesz się jeszcze bardziej obecny i możesz wchodzić sobie w takie właśnie fajne sprzężenie, taką spiralę wzrostu, kiedy robisz to, co kochasz, czyli przede wszystkim napełniasz się miłością. Tak jak ty masz już w sobie miłość, bo jesteś sobą, no to możesz się tym dzielić poprzez takie przekazy, poprzez taką lekkość, łatwość wyrażania siebie i przez to ustanawiania jakichś nowych horyzontów, inspiracji też istot, które są tobie, mi podobne, nam. I możesz sobie wyobrazić, zresztą pewnie każdy z was już czasami, czy częściej, czy rzadziej doświadcza kontaktu z kimś, kto jest prawdziwy, od kogo bije światło, od kogo jest ta naturalna energia, tak jak się w relacji z taką osobą czujesz. Ja wiem, że są jeszcze różne środowiska, tak, takie stresogenne, w których my czasami, jak jesteśmy za długo, tak samo w różnych relacjach takich niskowibracyjnych, dziwnych, takich jeszcze prymitywnych, tak, bo tu mówię, no wszyscy odzwierciedlamy wszystko, więc są też tutaj istoty, które odzwierciedlają średniowiecze, tak, ten cały prymitywizm, takie osoby się nie zastanawiają, nie mają refleksji własnych, są po prostu podłączone pod jakiś system wierzeń i często po prostu nie ma tam już w nich wrażliwości. I wówczas im bardziej ty się rozwijasz, tym sobie zdajesz sprawę po prostu, z jakimi ludźmi pragniesz przebywać. I też nie musisz przez to oceniać, osądzać, pomniejszać, tylko po prostu wybierasz swoje własne światło, tak swoją własną częstotliwość, w której widzisz, tak jak ja teraz nadaję sobie przekaz i tak do końca, czy słuchają go, czy lubią jakby słuchać mnie też osoby, które same gdzieś to czują, same tak widzisz, latają sobie, bo potrafią latać. Tak jak boisz, <laughs> jak potrafisz latać, to nie boisz się upadku, tak? Bo przede wszystkim nie ma w tobie strachu, nie ma tego lęku, który się odkłada w momencie, kiedy rezygnujesz z własnych marzeń, z własnego życia na rzecz jakichś dziwnych, wyuczonych masek, tak? Które każą ci zakładać, więc posłusznie to robisz. Podczas gdy masz twarz, swoją własną twarz, unikalną, która pozwala ci czuć i doświadczać tej rzeczywistości właśnie po swojemu i ta wyjątkowość jest tutaj wynagradzana przez to, że autentycznie czujesz taką, wiesz, no, że kreujesz rzeczywistość, kreujesz, reprezentujesz ludzkość, tak? To już nie jest, to nie są, że takie często sekciarskie, pozamykane jakieś grupy wyznaniowe narzucające coś, próbujące wokół jakiegoś kodeksu dziwnego, który często nie jest w ogóle zrozumiały nawet przez tych członków, wiesz, innych tam urabiać, tylko już reprezentujemy ludzkość. A to jest już zupełnie inny poziom. Tu już na poziomie ludzkości już mamy połączenie z ziemskością, z tym całym kosmosem, z tą kosmiczną świadomością, która tutaj tym wszystkim zawiaduje, też z Gają, z naturą, z przyrodą, która nas otacza. I w tym stanie już jest inne pojmowanie, inne odczuwanie tego świata. Stan szczęścia jest czymś naturalnym. Radość wyrażania, możliwości w ogóle, zobacz, werbalizacji, jak się rozwijają, kiedy jesteś sobą. No nie można, wiesz, wyrażać tak swobodnie siebie, jeżeli człowiek rzeczywiście nie ma w sercu tej miłości, nie ma tej pasji, nie ma tej autentyczności, tej budzącej się w nim prawdy, tego ducha, tego kosmicznego Boga, który przejawia się właśnie przez takich ludzi jak my, którzy są już przebudzeni, doświadczają i doświadczyli już tak oświecenia tej nirwany, która jest efektem ubocznym po prostu takiej prawdziwości, którą wybierasz. Bo jeżeli nie wybierasz prawdziwości, no to zostaje ci zakłamanie i stanie się w pewien sposób taką materią nieożywioną, jak wszystko to, co trwa wówczas w takich okowach, programach umysłu. Tak? Sami pewnie już to zauważyliście, że jak nie wybieracie prawdy, to się dajecie gdzieś tam wchodzić w jakieś procedury i różne dziwne rzeczy i człowiek po prostu gdzieś znika, nie? Nie ma go jakby świadomie. I to móc już o tym mówić swobodnie i też nawiązując to do tych podstawowych praw, chociażby prawa karmicznego, które jest niedocenione oczywiście w świecie takim pełnym ignorancji i niewiedzy, bo tam ludzie próbują tylko do siebie. Ignorancja i niewiedza i tylko zabieranie, zabieranie. No i powoduje to, że sami siebie ograbiają. Tak? Dlatego w momencie, kiedy robisz coś z miłości, to ty dajesz, dzielisz się tym stanem, tą pięknym, tym naturalnym, autentycznym stanem i przez to też się tym karmisz. Tak? Czujesz tą przestrzeń, tak jak tutaj jestem, już widzę tą końcówkę zachodu słońca. Jest cudownie, więc jest ta przestrzeń i tą przestrzenią się tutaj też z tobą dzielę do inspiracji, żeby właśnie podejmować takie czasami spontaniczne decyzje, że gdzieś czuję, żeby pojechać, zrobić coś. I to jest wtedy pojawia się taka lekkość, swoboda, autentyczność. No i to jest właśnie to, co zaczynamy coraz częściej doceniać. Tak, że ten jakby działający system, który ciągle próbuje nakładać kolejne maski na ludzi, jakby już, on już nie działa, on jest już wykolejony i teraz my wszyscy zaczynamy jako ludzkość uświadamiać sobie, że teraz są te właśnie piękne czasy przejścia, przemiany, w której wybierając mądrość, wybierając prawdziwość, wybierając siebie, to prawdziwe ja, Możemy czuć, jak subtelnie mamy wpływ na to, co się tutaj zaczyna dziać. Żyjąc swoim życiem, ucząc się tego możemy uwalniać się od oceniania, osądów, trwania w tych jakichś takich krytykach, wzajemnych walkach, dziwnych takich sporach, które są efektem właśnie nieumiejętności życia swoim własnym życiem. Zauważcie, ci frustraci, te sfrustrowane, jakieś takie negatywne postawy robiące z igły widły, to jest wszystko wynik braku życia własnym życiem, w realizacji siebie, nie? To są wszystko skumulowane jakieś lata frustracji, dziwnych jakichś stanów. I teraz mając to w świadomości, tak, mogąc to łatwo mówić, zobacz od razu, tak, człowiek, który jadaczką zaraz będzie, coś tu mówił, ci są tacy źli, tamci, no. Od razu, wiesz, no, widzi, że taka jest prawda, tak, że on po prostu sam gdzieś tam nie nauczył się funkcjonować i teraz zamiast znowu oceniać, osądzać, popadać w te błędne koła, uczymy się właśnie przede wszystkim wyrażać, odkrywać ten swój własny rdzeń, to piękno, które jest uniwersalne, którym my jesteśmy jako piękna ludzkość, piękna planeta, piękna świadomość tutaj, która przejawia się w nas i odkrywając ten potencjał możemy stworzyć na nowo inteligentny, mądry system, który wspiera mądre zachowanie, w którym najmądrzejsi mogą dochodzić do głosu, w którym ci najpiękniejsi mogą się pokazywać, tak? I w ten sposób tworzyć nowe wzorce, nowe prawidła dla pozostałych osób, gdzie każde miasto, zobacz, może być też mieć swoją indywidualność. Tak mogą być miasta pełne artystów, pełne muzyków, ludzi, którzy mają pewne swoje własne pasje i to jest wszystko przed nami. Wszystko jest do zrobienia, kochani, kiedy my jesteśmy tutaj razem. Potrafimy mówić jednym językiem z serducha, przez czysty, otwarty umysł i z ducha, czyli tej energii uniwersalnej, świadomości, która jest tutaj od zawsze, na zawsze. Pozdrowionka.